Witam serdecznie, moi drodzy. Zrobimy czytanie i sprawdzimy, dlaczego on, ona urwali kontakt z Wami, dlaczego jest milczenie i czy w najbliższym czasie kontakt powróci. Często pytacie mnie właśnie w komentarzach pod filmami, pod lustrem uczuć, właśnie żeby nagrać taki film, tak, czy ta osoba się odezwie, dlaczego zniknął, dlaczego zghostował, dlaczego nie ma kontaktu. I zrobimy czytanie tak jakby dla kobiet o mężczyźnie, no ale oczywiście jeżeli słuchają panowie, a słuchają, to moi drodzy, odwróćcie sobie energię, tak? Energie są w kartach tarota zamienne, o tym zawsze trzeba pamiętać. Czytanie jest ogólne, nie musi rezonować z każdym z Was. Dla kogo miał być ten przekaz, e, dlatego będzie. Jeżeli trafiliście na ten film, widocznie coś tutaj z Wami będzie rezonowało. Jeśli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail zamieściłam w opisie pod filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję też bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami. Przeczytajcie sobie o działaniu każdego z kamieni, dobierzcie odpowiedni dla siebie, żeby Was chronił jak osobisty amulet. Wykonuję również nowość portret psychologiczny partnerski w oparciu o numerologię, arkana wielkie, wszystko sobie rozpisuję i sprawdzam, czy jesteście bratnią duszową relacją, Twin Flames, czy też właśnie relacją karmiczną. Także kochani, zapraszam i zobaczmy od razu, dlaczego nie ma kontaktu, co jest powodem braku kontaktu. Pytamy z jego strony, tak? Jeżeli jesteście mężczyznami, a też jesteście ciekawi, dlaczego kobieta tak postąpiła, no to te energie są zamienne, albo po prostu zapraszam do czytań prywatnych. Co jest powodem braku kontaktu? U, i od razu karty braku kontaktu się pojawiają. Mhm. Tutaj, moi drodzy, mamy taką złożoną sytuację, tak? Mm. Spójrzmy na to całościowo i spokojnie. Czwórka mieczy, szóstka mieczy, pustelnik. No ewidentnie mocno widać wycofanie i potrzebę przerwy. On nie zniknął um, tutaj z obojętności, tak? Dlatego, że nic nie czuł, tylko dlatego, że jest mentalnie zmęczony, bo o tym mówi ta czwórka mieczy. On próbuje odsunąć się od czegoś trudnego lub bolesnego yy, i to pokazuje szóstka mieczy, dwie karty wycofania, braku kontaktu. Do tego chce to przemyśleć w samotności, tak? No i pustelnik zawsze pokazuje samotność, chęć pobycia w swojej energii. Wygląda to na decyzję typu muszę się odłączyć, bo inaczej się rozsypię, inaczej zwariuję, tak? Nie wiem, co mam o tej sytuacji myśleć, ale to nie jest na zasadzie, że on ciebie nie chce.
On po prostu potrzebuje przerwy. A wiadomo, że tęsknota jest wyznacznikiem miłości. Jeżeli ludzie się rozstaną, to wtedy dopiero zrozumieją, czy tęsknią, tak? I wtedy dopiero zaczyna do nich docierać, że to jest właśnie ta właściwa osoba, że tęsknią i że kochają. Dlaczego on się nie odzywa? Dziewiątka buław i pustelnik pokazują nam sytuację, że to jest mężczyzna poraniony, ostrożny, na granicy wytrzymałości. On jest w trybie obronnym, tak? To jest taki asekurant. Może się bać kolejnej rozmowy, która coś otworzy. Konfrontacji z własnymi emocjami. On teraz ogólnie nie ma siły dać ci tego, na co zasługujesz. On też uważa, że ty zasługujesz na kogoś lepszego. I to nie jest cisza z chłodu, tylko cisza z lęku i przeciążenia. I co się dzieje pod spodem? To jest bardzo ważne. As buław, dwójka kielichów, królowa kielichów. To jest, kochani, ogień i uczucie. Serio. As buław pokazuje nam iskrę, chęć, tak, budowania. Coś w nim nadal chce ruszyć do przodu. Dwójka kielichów pokazuje wzajemne uczucia i ta karta rzadko kłamie, bo to jest połączenie. Królowa kielichów bardzo ciepłe, głębokie emocje i ona pokazuje często osobę e, pytającą, ale też to, jak on ciebie postrzega, więc ogólnie moim zdaniem wy uczucia macie z obu stron i to jest tak jakby i po twojej stronie, i po jego stronie. I te karty mówią mi wprost, że uczucia u was nie zniknęły. One są tylko schowane pod warstwą zmęczenia i strachu. No i pytanie, czy kontakt powróci? Hmm, Słońce, czwórka buław. No kochani, no w tych kartach nie ma e, opcji, żeby ten kontakt nie powrócił, tak? To są karty budowania związku, szczerej miłości, opartej na prawdzie, na porozumieniu dusz. Bardzo pozytywna kombinacja. E, Słońce pokazuje też jasność, szczerość, klarowność i rozmowę, która będzie bez masek. Czwórka buław natomiast pokazuje stabilizację, spotkanie, powrót do relacji. Powrót do relacji, która daje bezpieczeństwo. Także kontakt ma duże szanse wrócić i to w sposób lżejszy, bardziej otwarty niż wcześniej. To nie wygląda mi na takie szybkie hej, co słychać z nudów, tylko na kontakt, który naprawdę ma sens po przemyśleniu. On nie odzywa się, bo potrzebuje ciszy i regeneracji i on też potrzebuje właśnie zrozumieć swoje uczucia. To nie jest dlatego, że mu nie zależy, tylko on po prostu musiał się wycofać, żeby to zrozumieć, tak? Że ty to ty. Jest zmęczony i jest ostrożny, ale emocjonalnie nadal jesteście połączeni. To mi wygląda na bratnie dusze albo bliźniacze płomienie. Tutaj są uczucia i jest impuls do kontaktu, natomiast kontakt najprawdopodobniej wróci, tylko już z potencjałem na coś stabilniejszego.
Na pewno nie będzie na starych zasadach, bo to już nie funkcjonuje, to już przestało funkcjonować. siedemnastego lutego wchodzimy w pierwszy rok numerologiczny. Do tej pory, kochani, nie podejmujemy żadnych decyzji. Żadnych. Zostawcie sprawy losowi, niech to się wszystko toczy własnym torem. Co ma przyjść, niech przyjdzie, co ma odejść, niech odejdzie. Natomiast pozwólcie temu płynąć, tak? Kontakt jest, on jest tylko zawieszony. Ja tu nie widzę braku kontaktu na stałe, nie widzę końca relacji, absolutnie nie. Jeżeli chcielibyście zapytać, spójrzmy, kiedy mniej więcej mógłby się odezwać. Jeżeli chciałybyście mi zadać takie pytanie, czy chcielibyście, kiedy ja tu mniej więcej z kart widzę kontakt? Patrząc na czwórkę mieczy, pustelnika, ale też asa buław i słońce, no to ten czas nie jest natychmiastowy, tylko po etapie wewnętrznego resetu. Najpierw on musi przejść etap pierwszy, czyli cisza i zbieranie sił, tak? To jest czas kilku tygodni. Najczęściej te karty wskazują dwa cztery tygodnie, czasem do sześciu, jeżeli u Was sprawa była emocjonalnie cięższa. Tutaj on musi poczuć impuls do działania, tak? Kiedy on poczuje teraz albo nigdy, to odezwie się nagle. Bo ten as buław często daje nagły kontakt bez długiego planowania. No i tutaj widzę, że jeśli chodzi o sam moment kontaktu, to będzie dzień, a nie noc. I generalnie czas bliżej końca miesiąca, więc to będzie takie, no, końcówka miesiąca. Myślę, że do końca lutego jest szansa na kontakt. Jak najbardziej tak. Także kochani, tak wygląda to w kartach. Ja Was oczywiście zapraszam do czytań prywatnych, kochani. No i wtedy sprawdzimy, tak, jak to u Was wygląda w Waszym życiu. Także kochani, zapraszam do kontaktu. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.